User left your channel.
No.
No.
O.
No dobra.
Dobra, jest git. To chyba przez tego Sebdziu jest ten hałas, nie?
No. To gadaj, FuBu.
Dobra, to tak o, zadajemy wam trzy pytanka i po prostu ja sobie później z nagrania was zapiszę na karteczkę i wyślę wam na maila 10 pytań. I jak odpowiecie poprawnie na te 10 pytań związane z Metinem, możecie wygrać, to są bardzo trudne pytania, coś takiego jak OX, tylko dwa razy trudniejsze. I to jest właśnie 10 pytań i możecie wygrać 200 zł albo 30 kamyków duchowych, możecie wybrać.
A to tą kasę to...
Sponsorem jest łącznik mojego konta, czyli mam partnerstwo z YouTube, oni są sponsorem. Wiecie, o co chodzi.
No.
No tak.
No i teraz tak, no to pierwsze pytanie dla was to po ile macie lat?
Ja mam 28.
No spoko, a Ksen?
17.
Dobra, to ja sobie zapiszę wasze niki, gdzie mam długopis tutaj, dobra.
A imię i nazwisko też muszę?
Nie, niki, wiecie, i maila możecie podać.
To nie trzeba.
Dobra.
Ja mało, że jestem moderatorem.
Dobra. Mam długopis.
A ten Małysz to kto?
To jest Syko.
Kto?
Kolega od FuBu.
To
Gramy razem na serwie.
jest Syko.
Adminem jestem też na Balmorze.
User joined your channel.
Tak jest, on ze mną tworzył serwer. Znaczy w sumie ja nic tam nie robiłem, tylko zwerbowałem ludzi.
Balmore razem?
Tak.
No tak, ja jestem młodszym bratem od Barbuska. Tym, co ma w głowie, nie?
No.
<laughs> Dobra, zamknij się mały, że tu teraz ten. Dobra, to Bongo, to ile masz lat?
28.
28, 28. Możesz podać maila?
Słuchaj, ja tutaj może napiszę na TS-ie dokładnie, będzie lepiej.
No, spoko.
Dobra, siema. Słychać mnie dobrze teraz?
Tak.
No.
No, teraz dobrze.
A, no to dobra, spoko.
Bongo, tak się, 20 ile lat było? Czekaj.
8.
28. Dobra. <clears throat>
Mail jest na TS-ie.
O, czekaj, gdzie publiczny, darmowe. Lu, dobra. O, a to jest Ksena, tak? Dobra, Ksena, ja sobie to przepiszę na karteczkę. Łukasz, tutaj, tutaj, dobra.
FuBu, zasubskrybowałem cię na YouTubie.
No, spoko. To dobra. To teraz tak, wyślę wam gdzieś tak do 5 dni roboczych. Mogę wam, bo tam bardzo dużo osób jest, nie? Bardzo dużo osób się zgłasza do tego konkursu.
No.
No i tak w tym tygodniu gdzieś tak dostaniecie wiadomość. Znaczy, no ten, dobra, a Sebciu, tak?
Mhm.
Ty też?
Mhm.
Ty też? Tak, to ile masz lat?
No nie ma problemu, no pewnie że tak. Ja mam 25.
25 lat.
Aha, jeszcze miejscowość, tutaj mam rubrykę. Miejscowość jaką, bo ten też potrzebuje, nie?
Ja mam Ożarów.
Ożarów?
Mhm. Województwo świętokrzyskie.
Dobra. Sebdziu, Ożarów, województwo świętokrzyskie.
Mhm.
Ksen?
A czy podać tutaj, gdzie mieszkam na wsi, czy miasto jakieś?
No wieś, znaczy, to jak mieszkasz na wsi, to musisz adres podać, ale to...
No wieś niech poda.
Czy na przykład miasto?
Albo masz, ty w gminie mieszkasz, tak? To podaj nazwę gminy.
No, gminę podaj.
Czarna.
Jak?
Czarna.
No brudna.
Co?
<laughs> Czarna gmina, dobra.
No ale co, no na serio, kurde, nie. Ja się tu
No spoko, wierzymy.
A tam <laughs> murzyny same śmigają, czy co?
Co?
Murzyny tam śmigają, czy co?
<laughs>
<laughs> No.
Aha, spoko. No dobra.
Nie no, żartuję, ja się tu wprowadziłem niedawno.
Tylko...
A jaka to jest miejscowość, ta miejscowość wsi?
Aha, no spoko.
Jakie to jest województwo?
Ja?
No tak, ty.
Podkarpackie.
No spoko.
I jaka to jest nazwa wsi?
Krzemienica.
To zapisz FuBu, okej?
Przez RZ.
W porządku.
A i główną nagrodą będzie ujawnienie mojego prawdziwego głosu.
Aha, fajnie, fajnie.
No to jest. Aha, bo ty masz ten, a dobra, takiego robota.
No, taki robot.
Co ty, nie. Ja tylko leciutko tam minus dałem i po prostu tak mi minusuje, nie?
O. A jest twój prawdziwy głos na YouTubie?
Nie ma. Nie, to musieliście... Na przykład, żeby ktoś zobaczył mój ryj, że tak powiem, to musiałby zapłacić 150 zł, nie?
Za taką wtyczkę do programu.
Na przykład jest taki pajac Kiecolek, który kopiuje moje filmiki.
Mój jest bezcenny.
Nie wiem, czy znacie go, czy nie.
To.
I on może pójść siedzieć za to.
No, taki ja się tak z nim kolegowałem. Z tym piecorkiem.
Ten koleś?
On ma znajomości w teamie tam w Metinie. Z Malanką gada.
No.
Przyjebany koleś.
Dokładnie. <coughs>
I co wy tak po każdym kanale chodzicie i tak się pytacie?
Lepiej z nim nie zaczynać. No tylko tych, co z Metina grają, nie?
Tak, tak. Szukamy po prostu wszystkich, którzy grają w Metina, nie? I kiedyś mieli...
Ile jeszcze brakuje do końca konkursu? 40 osób chyba, czy 46, nie? Bo 200 osób losujemy i będzie 10, którzy nagrodę główną dostaną, nie? I tak 200 osób też musimy.
Ej, u kogo się tak zacina?
No on tak ścina, bo on ma chujowy mikrofon.
No bo ja wiesz, mikrofon mam przez telefon, gadam z wami, to i tak ścina.
Przez mikrofalówkę.
Nie, przez telefon, bo jestem na tesie przez telefon podłączony, wiesz? I mi tu net słabo działa.
Tak jakby kurde jakiś pies dyszał.
No praktycznie nic nie słychać, nie?
Nie mam psa, ale śmiać mi się chce, wiesz?
Dobra, słuchajcie. Mogę wam ujawnić swój prawdziwy głos. Jeżeli przyznacie z ręką na sercu, bo was polubiłem, koledzy. Jeżeli przyznacie z ręką na sercu, że nikomu tego nie powiecie, że taka sprawa zaistniała.
No nie ma problemu.
No.
To uwaga, raz, ale powiem tylko jedno słowo.
Powiedz Metin.
Dobra.
Zdanie powiedz, to mój prawdziwy głos.
<laughs> Nie, dobra, uwaga, słuchajcie.
FuBu.
Było słychać dobrze?
Nie.
Nie było słychać.
Było bardzo dobrze.
To jeszcze raz.
Metin2.
To ty?
Tak.
Nie, to ja tak mówiłem.
<laughs> Nie no, słuchajcie, słuchajcie.
No jeszcze raz?
No.
Jeszcze raz, no.
Metin2.
No. Nie słychać nic, głośniej mów.
Małuś, zamknij się.
Kurde, wkurzacie mnie już powoli.
Metin2.
<laughs> Słychać było, słychać, słychać.
Ty, ale weź ten mikro bliżej, bo nic nie było słychać.
Było słychać.
Słychać było, było, było.
Fajny masz głos.
Dzięki.
<laughs>
No.
Aż się trzęsę.
Ej, Sebzu, znalazłam się jeszcze ćwiartka.
Tak?
No to co?
No to co, no po kielichu, nie?
Lejemy? No to po kielichu, kurwa.
Mm.
A teraz powiem wam hit z dzisiejszego wieczoru.
Ty. No, no mów.
Aha, że ja to nie jestem FuBu i żeśmy was z kolegą wkręcili.
I to będzie na YouTube.
<laughs>
I to porządnie.
Nie jesteś FuBu?
Być może, nie wiem, jeżeli chcecie, możecie wywędrować na YouTubie, jeżeli się na to zgodzicie.
Podaj nick z YouTube'a.
A co, wy to kręcicie?
No pewno.
No.
Nie widzisz, że ma rekordnik napisane?
Chcecie, to możecie, mogę wam pokazać filmik. Jak żeśmy wczoraj gościa też wkręcili. Wpiszcie na YouTubie FuBu myślnik konkurs, nie?
To daj ten, daj na tego.
Ej, to na swój kanał to dodasz?
Nie, na Teama daj tę stronę, to sobie zobaczymy.
To daj GG swoje mi, pobieg tu GG.
Masz, czekaj.
Ale co, dobrze poszło?
Koledzy się podniecą, że z FuBu gadałem.
No.
Sebzu. <laughs> To podaj mi GG swoje.
<laughs>
Ale ty nie jesteś FuBu, naprawdę?
Nie.
<laughs>
To komu ten głos zajebałeś?
Zajebałeś.
Macie.
Policjantą! Policjantą.
Macie, zobaczcie ten link, jak żeśmy wczoraj w kolegę wkręcili. I wy też wylądujecie na YouTubie, możecie na tym kanale wyszukiwać filmiku dzisiaj, nie?
Ej, Ksento, jutro będziesz autografy rozdawał.
<laughs>
Nie no, co ty, słuchajcie, no kurde, ja to robię dla bani, nie? Nie chcę
Nie, weź na...
To nie ma tego konkursu naprawdę?
tamtego fubu. Nie ma!
Ja
<laughs>
A co się myślał, że jest?
myślałem, że już sobie kamole wymienię na Phantosie.
Ja pierniczę.
To Fubu!
Ten się cieszy.
Fubu, jutro będziemy mieć od ciebie na pęcie ten, autografy twoje. <laughs>
Ej, ty nagrywasz jeszcze?
No widzicie, koledzy. No.
Ej, a wy coś jaracie, chłopaki, kurwa, bo widzę, że klimat dobry jest.
<laughs> Nie, my na trzeźwo. Gdybyśmy się jarali, to by dopiero było.
Słuchaj, no to obczajcie ten filmik, który wam dałem.
No dobra, nie ma problemu.
I dodajcie suba albo coś tam, nie? Żebyście mogli później zobaczyć was, nie? Bo ja was wrzucę na pewno.
No. Napiszcie mu na wiadomości.
Normalnie.
Na koncie na YouTube, na wiadomości, że to wy jesteście. I potem zobaczycie.
Kurde, które to?
Bongo.
No.
Dawaj na kanał drugi.
Dobra.
No dobra, no to trzymajcie się, panowie.
No, no na razie,
Nie.
Ej, ty,
cześć.
No, siemka.
kurde, gdzie to jest?
I dzisiaj was zrobił FuBu w chuja. Dobra, trzymajcie się.
No na razie.
No, na razie.